Najpierw rzut piłką do futbolu amerykańskiego, a potem celne trafienie kijem do baseballa w trochę mniejszą piłeczkę. W ramach pierwszego pikniku sportów amerykańskich w Lublinie każdy mógł spróbować swoich sił w zachodnich dyscyplinach. Chętnych do udziału w tym sportowym święcie nie brakowało. Pod hasłem pikniku swoje siły zjednoczyli przedstawiciele amerykańskich dyscyplin drużynowych, które można uprawiać w Lublinie. Był więc futbol amerykański, czyli Tytani Lublin, baseball oraz softball w osobach ekipy Ravens Lublin oraz lacrosse dzięki obecności Ułanów Lublin. Zdaniem Radosława Głowackiego, jednego z organizatorów, a zarazem zawodnika Ravensów, piknik pomoże wypromować sporty amerykańskie w mieście.
Myślę sobie, że jest bardzo dużo mieszkańców, którzy jak patrzę się, co właśnie teraz robią, odbijają, biegają, siłują się z futbolistami, jest naprawdę wesoło. Nie ukrywam, że mamy taką nadzieję, że się pojawią nowi zawodnicy, ale też nie ukrywam, że zależy nam też na takiej, można by powiedzieć, dobrej prasie, tak? Czyli że lublinianie o nas usłyszą, że jesteśmy i to, że też, że tak powiem, na przyszłość będzie owocowało.
Podczas imprezy każdy chętny mógł poznać zasady sportów amerykańskich, samemu wziąć udział w kilku ćwiczeniach czy dowiedzieć się, jak wygląda rekrutacja do zespołów. Organizatorzy zgodnie z hasłem „Sport to zdrowie” zapewnili też uczestnikom możliwość przebadania się pod względem zawartości tkanki mięśniowej, tłuszczowej i kostnej w organizmie. Do dyspozycji mieszkańców był również dietetyk, z którym można było porozmawiać na temat wieku metabolicznego oraz uzyskać informacje na temat profilaktyki cukrzycy w ramach ogólnopolskiej akcji Pozdro. To wydarzenie było możliwe dzięki połączeniu sił Tytanów, Ravensów i Ułanów, mówi Karol Sidorowski, prezes Tytanów Lublin.
W tym roku zawiązaliśmy takie nieformalne stowarzyszenie sportów amerykańskich w Lublinie, właśnie z Ułanami, Ravens i Tytani Lublin. Staramy się wspierać, to wychodzi coraz fajniej, coraz więcej wspólnych inicjatyw, jak ten piknik właśnie i widać, że to działa, że przyciąga ludzi i na pewno przysporzy nam to jeszcze więcej fanów. Staramy się rozwijać, mimo że są to egzotyczne sporty, zarówno baseball jak football amerykański, to staramy się iść do przodu, mamy coraz więcej fanów, coraz więcej kibiców, coraz więcej zawodników, także te dyscypliny stają się coraz bardziej popularne.
W ramach imprezy rozegrane zostały również mecze futbolu amerykańskiego oraz softballa, czyli odmiany baseballa rozgrywanej na mniejszym boisku, lżejszą piłką oraz grubszym kijem. Oprócz zawodników klubowych rywalizować mogli również uczestnicy pikniku. Jak mówi szkoleniowiec Tytanów Randy Hacker, amerykańskie sporty w Lublinie mają się coraz lepiej.
Widać, że są gracze na początku. Baseballowcy tu lubelscy dobrze grają na poziomie polskim, więc to trzeba powiedzieć, że Lublin dobrze robi. Byłem trenerem gimnazjalistów w Stanach w sporcie baseball i chyba poziom troszeczkę lepszy tu w Polsce. Jeżeli chodzi o futbol amerykański, też grałem na uczelni lata temu już i myślę, że jest porówny do naszej trzeciej ligi, trzeciej dywizji na uczelni studenckiej. Lublin może być dumny z tych drużyn amerykańskich.
Przedstawicieli sportów amerykańskich już niedługo będzie można zobaczyć w akcji. Tytani Lublin sezon rozpoczną 24 czerwca, natomiast na swoim boisku zaprezentują się dopiero 29 lipca.